Witajcie Cubehardowicze, ja jestem Dawid12, a to jest CUBEHARD News. Nastał ten dzień. Cubehardowicze, już dzisiaj o 18 uruchamiamy TNT. Jesteście przygotowani?
Tak, tak!
Mam nadzieję, bo będzie ostra jazda. Od jutra od 13 zrzuty będą pojawiały się co godzinę. O 18 wtedy włączymy lochy. A w niedzielę o 13 włączymy wam drop magicznych skrzyń z kamienia na 2 godziny, także może lepiej wbijać, pograć, pozbierać, może fajne skrzynki wam wypadną. A o 17 odbędzie się turniej 3 vs 3. I teraz pytanie do was. Chcecie live z turnieju? Napiszcie chcemy live, albo napiszcie nie chcemy live i swój nick, a ja rozlosuję rangę. Dobra, jako że już wiecie, co czeka na was w następnych dniach, to przejdźmy do rankingu.
User joined your channel.
Topowymi graczami na ten moment są Janek V, Oskar Joski i Skitek. Debilu jebany kurwa!
Czemu mnie pałkujesz, a teraz drzesz mordę?
Napiszcie chcemy live albo nie chcemy live i swój nick, a ja rozlosuję rangę. Dobra, jako że już wiecie, co czeka was w następnych dniach, to przejdźmy do rankingu. Topowymi graczami na ten moment są Janek V, Oskar Joski i Skitek. Topowymi graczami online są Weden 476, Hannes i 321 Igor 321. Natomiast najlepszymi gildiami są gildie Japa, Nemo i TSNB. TSNB pięknie utrzymuje ranking. A teraz zapraszam na pogodę.
Witam, ja jestem Anetka. Pora na pogodę. Zapowiada się trzęsienie ziemi po godzinie 18 na sektorach West 4, South 1 i North 4. Będzie tam istna rzeź. Na reszcie sektorów będzie natomiast w miarę słonecznie, ale z możliwością deszczu. Ja jestem Anetka i oddaję głos do studia.
Dziękuję Wam, Cubehardowicze, za oglądanie filmów na tej edycji. Mam nadzieję, że nowy format przypadł Wam do gustu. Jeżeli nie oglądaliście poprzednich filmów, to zachęcam bardzo do obejrzenia. A teraz proszę już Was tylko o zostawienie łapki w górę. Ja jestem Dawid12, a to było CUBEHARD News na 16. edycji Cubeharda. Widzimy się na następnej jedzie.